Księga Hioba 1:21. Nagi wyszedłem z łona mej matki i nagi tam wrócę. Pan dał, Pan zabrał. Jak Pan postanowił, tak się stało. Niech imię Pana będzie błogosławione. 2:10. On popatrzył na nią i rzekł: odezwałaś się jak jedna z bezmyślnych kobiet. Jeśli z ręki Pana przyjęliśmy pomyślność, czemu niepomyślności przyjąć nie mamy? Mimo wszystkiego, co go spotkało, Hiob nie zgrzeszył swoimi wargami przeciw Bogu. 3, 20, 21. Po co dano światło żyjącym w goryczy, życie duszom trawionym przez ból? Tacy tęsknią za śmiercią, a znaleźć jej nie mogą. Szukają jej niby skarbów zakopanych w ziemi. 6, 15-18. Moi najbliżsi nie widzą mnie, jak sezonowy potok zniknęli, jak fala ode mnie odpłynęli. Darzący mnie szacunkiem teraz mnie chłodem depczą jak śnieg lub lód od mrozu twardy. Jak sopel, który stopniał w cieple i nie widać już, jaki był, taki ja przez wszystkich zostałem zapomniany. Zniknąłem i stałem się bezdomny. 7, 20, 21. Jeżeli zgrzeszyłem, co mogę zrobić dla Ciebie, który przenikasz zamiary ludzi? Dlaczego uczyniłeś mnie swoim oskarżycielem, że jestem dla Ciebie ciężarem? Dlaczego nie puściłeś w niepamięć moich nieprawości? Czemu nie wykreśliłeś mojego grzechu? 11:3. Nie używaj słów wielu, bo nie będzie miał ci kto odpowiedzieć. 14, 18, 19. Jak w kruszywo zamienia się góra, gdy spada w dół, jak urwista skała ściera się i znika ze swego miejsca, jak woda rozmywa kamienie i jak zatapia grzbiety wałów ziemnych, tak ty potrafisz zniweczyć oczekiwania człowieka. 19:29. Miejcie się na baczności przed tym, co jeszcze zasłonięte. Uderzy gniew w nikczemnych i wtedy poznają, gdzie jest ich miejsce. 22, 25-28. Wszechwładca będzie twoim wspomożycielem przeciw wrogom. Uczyni cię czystym jak srebro w ogniu topione. Wtedy śmiało wypowiesz się przed Panem, z radością podniesiesz wzrok ku niebu. Gdy będziesz się do Niego modlił, wysłucha cię, pozwoli ci spełnić złożone śluby. Postawi cię znowu na drodze sprawiedliwości, a na twych ścieżkach będzie jaśnieć światło. 22, 30. Szukaj ratunku dla siebie w czystości swych rąk.
28, 28. Potem rzekł człowiekowi, mądrością jest bogobojność, a powstrzymywanie się od zła nauką. 30, 25-28. Kiedyś płakałem nad każdym biedakiem, bolałem, ilekroć widziałem kogoś w potrzebie. Kiedy jednak ja wypatruję czegoś dobrego, to otacza mnie szczelnie wszelkie zło. Wnętrzności mnie palą i nie chcą się uspokoić. Ciągle wychodzą mi naprzeciw dni nędzy. Z bólu bez pohamowania wiję się w jękach. Stoję na zgromadzeniu i wołam. 32, 21, 22. Nie będzie onieśmielał mnie człowiek. Nie będę się lękał tego, kto śmiertelny, bo nie mam zwyczaju liczyć się z czyjąś powierzchownością. 33, 14-16. Pan przemawia niekiedy wprost. Innym razem jest to może sen. Mówi też w bezsenności albo gdy straszny lęk owładnie człowiekiem w czasie krótkiej drzemki na łożu. Kiedy indziej daje poznać myśli innych ludzi lub przeraża bardzo groźnymi widokami. 34, 3. Ucho bowiem bada słowa, tak jak gardło kosztuje potrawy. 34, 11. Pan potrafi oddać człowiekowi według jego uczynków. On odszuka człowieka na każdej jego ścieżce. 34, 21, 22. Pan jest świadkiem czynów ludzkich. Nic z tego, co robią, nie umknie jego uwagi. Nie ma takiego miejsca, gdzie by się mogli ukryć sprawcy występków. 36, 12, 13. Bezbożnym natomiast na ratunek nie pospieszy, bo nie chcą uznać Pana i głusi są na upomnienia. Ludzie obłudnego serca prowokują gniew, nie proszą nawet, gdy ich pęta. 36, 17. Nie zabraknie wyroku sprawiedliwym. 36, 22-26. Oto Wszechmocny góruje swą potęgą. Czy ktoś jest potężniejszy od niego? Kto może sądzić jego czyny? Kto powie, postąpił niesprawiedliwie? Pamiętaj, że jego dzieła są wielkie w porównaniu z tymi, których próbują dokonać ludzie. Każdy człowiek doświadcza na sobie samym, jak bardzo poranieni są śmiertelni. Wszechmocny jest wielki, więc poznać go nie możemy. Ilość lat jego nieskończona.